Drodzy Państwo, rozpoczęliśmy dzisiejszy wieczór, dzisiejszy kolęd z przejściem przez tą całą salę jak kolędnicy. I tej tradycji kolędowania mm, niejednokrotnie nam brakuje, bo rozmawiamy często o tym wewnątrz zespołu, że pewnie gdzieś w mniejszych miejscowościach ta piękna tradycja chodzenia z kolędą od najmłodszych po najstarszych nadal się utrzymuje. W dużych miastach czasami o tym zapominamy, a, a to jest piękna rzecz, aby kolędować, aby radować się i śpiewać wspólnie. Dlatego jeszcze raz w tym miejscu i momencie Państwo przyjmijcie od nas oklaski zachęci dzisiejszego przybycia. No i gdy mówimy o kolędowaniu, to podczas świąt nie tylko się kolęduje, ale również je się jakieś pyszne świąteczne potrawy i wszystko to jest związane z jakimiś pięknymi, czasami śmiesznymi obrzędami i zwyczajami. W różnych regionach naprawdę one były różne.
Drodzy Państwo, od zawsze było tak, że święta Bożego Narodzenia były naprawdę wyjątkowym czasem. Kojarzyły się przede wszystkim z pewnym przejściem między nowym a starym, między starym a nowym w zasadzie, między tym, co minęło, a tym, co nadchodzi. Bardzo często wierzono, że każdy, każda część wieczerzy wigilijnej ma jakieś specjalne znaczenie. Między innymi na przykład snopki, które stawiano w rogach izby, w której spożywano wieczerzę wigilijną, były potem wynoszone do sadu i tym, tą słomą, która, która była w tych snopkach, obwiązywano drzewa, bardzo często próbując te drzewa żartobliwie straszyć tym, że się je zetnie, jeżeli nie będą przynosić owoców, a ta słoma właśnie miała je uchronić przed, przed różnego rodzaju chorobami. Drodzy Państwo, mam jeszcze pytanie do Was. Czy są wśród Państwa ludzie, którzy lubią się wyspać porządnie? Tak myślałem.
Proszę się nie bać, to nie jest jakieś podchwytliwe pytanie, to nie jest sonda, można śmiało jeszcze raz spytajmy, czy są tutaj wśród Państwa ludzie, którzy lubią się wyspać?
Tak. Możecie się śmiało, śmiało zgłosić.
No, zdecydowanie więcej, tak.
O, tak, tak myśleliśmy właśnie. Nie ma się czego wstydzić absolutnie, choć trzeba przyznać, że mielibyście Państwo naprawdę ciężkie życie w okolicach Kalisza, ponieważ tam funkcjonowała tradycja, zgodnie z którą
Może ci, co nie podnieci, to właśnie są z Kalisza i tam znają.
bardzo możliwe, że tak, że oni nie śpią, boją się. Już zaraz się Państwo dowiecie dlaczego. Ponieważ w okolicach Kalisza funkcjonowała taka tradycja, zgodnie z którą już o wczesnych godzinach rannych, w zasadzie o wschodzie słońca, nawet przed wschodem słońca, bo wiadomo, że zimą to następuje troszkę później, pierwsza osoba, która, która się budziła, miała pełne prawo obudzić kolejną w dowolny sposób. W zasadzie robiła to najczęściej w sposób bardzo gwałtowny. Często używano rózg, bądź też wody. I tak naprawdę najwięcej złego przychodziło na osobę, która spała jako ostatnia, ponieważ znęcała się już nad nią cała rodzina w, te, w takim wypadku. Więc, drodzy Państwo, nieprzyjemny zwyczaj.
Tak.
Aczkolwiek było, można było to odrobić później. Była taka trady-, tradycja obdarowywania ciastkiem. Każdy z domowników dostał ciastko. W jednym z ciastek był ukryty migdał. I ten migdał, kiedy został wylosowany, zwiastował, że ta osoba zostanie migdałowym królem. I przez całe święta Bożego Narodzenia wydawała polecenia reszcie domowników.
Czyli wiedzą Państwo, że ciastko z wróżbą funkcjonuje od wielu lat.
Tak, zdecydowanie.
Tak. Wtedy też już to funkcjonowało. Gdy mówimy o jakichś takich historiach związanych z ciastem, z ciastkami, to na Mazurach Wierzono w taką tradycję, że z potraw, a szczególnie z ciasta, które zostawało po wieczorze wigilijnym, nic się nie marnowało. Z tego ciasta e, były lepione różne jakieś figurki, lalki, wierząc w to, że jeżeli w nadchodzącym roku zachoruje jakieś zwierzę w tym gospodarstwie, to tym ciastem po wigilijnym będzie można te zwierzęta wyleczyć.
No, zdecydowanie można było oszczędzić trochę na weterynarzu w ten sposób. To
Na pewno tak. Kombinowali wtedy, kombinowali. E, ale były też, wydaje nam się, takie bardziej zabawne i niezwiązane historie z jedzeniem, ale na przykład w Sandomierzu to dotyczyło kawalerów i też jakichś takich młodych kobiet, które liczyły w nadchodzącym następnym roku na zmianę swojego stanu cywilnego, że wychodzili przed swoje domy, wychodzili przed swoje domostwa i wydawali jakiś okrzyk. I z której strony ten ich okrzyk jako echo wróci, wierząc, wierzyli w to, że z tej strony w następnym kolejnym roku nadejdzie miłość jego życia, bądź jej. Więc to był taki dosyć zabawny sposób. Są tu jacyś... U nas też, u nas też jeszcze dwóch kawalerów się uchowało, ale z sali wrócił tylko śmiech. Nie wiem, czy to jest echo. Ale...
możemy uznać, że to echo jednak.
Tak, ale państwo też się nie odważyli, więc są, są na publiczności, jest
Chyba nie bardzo.
To nie echo, to życie.
publiczność z Kalisza i nie mam żadnych kawalerów, tak możemy uznać.
Drodzy Państwo, czas świąteczny bardzo często sprzyjał różnego rodzaju przesądom, które miały zwiastować szczęście bądź też nieszczęście w nadchodzącym, nadchodzącym roku. Jednym z ciekawszych bądź też śmieszniejszych, jeden ze śmieszniejszych zwyczajów funkcjonował w okolicach Krakowa, gdzie też po wieczerzy wigilijnej próbowano zakraść się do domu sąsiada i podrzucić mu wszystkie resztki bądź też śmieci w sposób niezauważony.
Musimy tutaj też zadać pytanie, czy ktoś z Państwa tu przyszedł z jakimś swoim sąsiadem? Nie ma.
Dobrze, możemy śmiało mówić w takim razie.
Możemy kontynuować, tak, tak.
To, to Państwo to wiecie, sąsiedzi nie wiedzą. Możecie próbować szczęścia. Otóż gdy pozostało się niezauważonym przy, podczas podrzucania tych resztek, to miało zwiastować szczęście na cały nadchodzący rok. I myślę, że u wielu osób się sprawdziło.
Ale jak zostanie ktoś zauważony, to zawsze można zwalić winę na to, że to jest recykling.
Poświąteczny. <laughs> Dobrze. Drodzy Państwo, no tych historii, tych obrzędów w różnych wymiarach naprawdę było bardzo dużo i czasami, tak jak Państwo, mam nadzieję, to odebrali, były one żartobliwe, ale we wszystkie, we wszystkie nie wierzono. No ale gdybyśmy mieli to tak połączyć i schować w takim jednym pięknym, świątecznym worku od tych obrzędów, od tych zwyczajów, wracając do tego kolędowania, to mm, kolędowali wszyscy zawsze, od najmłodszych po najstarszych. Miało to nieść, tak jak powtarzamy, miało to nieść radość, miało to nieść uśmiech, miało to dawać takie, taką nadzieję i natchnienie na kolejny czas, szczególnie na ten czas Świąt Bożego Narodzenia. I niech teraz też się tak stanie. Dlatego zakolędujcie Państwo z nami Przybieżeli do Betlejem. Hej!
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Państwa zdrowia! Przybieżeli do Betlejem pasterze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pięknie Państwu dziękujemy. Układając i wybierając kolendy na wspólne nasze spotkania, Państwa z nami, nami z Państwem, szukaliśmy takiej kolendy, która mm, łączy dwa języki przy jednej melodii. I na pewno jest tych kolęd zdecydowanie więcej, ale, e, ale gdzieś w naszej takiej pamięci mm, ta chyba odegrała jakieś takie największe znaczenie. Jeżeli Państwo nie będą znali całego tekstu, tak już tutaj uprzedzam, to tekst jest na tyle prosty, że możecie go Państwo się nauczyć jakiegoś kanonu, takiego rodzaju tutaj powtarzania jak w piosenkach przedszkolnych czy dziecięcych. Ja mogę próbować, jako pierwszą zwrotkę Państwo po mnie powtórzą, ale mam nadzieję, że Państwu też ta kolenda będzie znana. A wczora z wieczora. A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Można śmiało się przyłączyć. Przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Pastuszkowie mali, pastuszkowie mali w polu w ten czas spali, w polu w ten czas spali. Pastuszkowie mali w polu w ten czas spali, w polu w ten Спали. Темнесенька нічка тьмою все покрила. На небеснім полі, на небеснім полі зірка засвітила. На небеснім полі, на небеснім полі зірка засвітила. Лиш одна зіронька, вона все сіяє. І над Вифлеємом, і над Вифлеємом проміння зливає. І над Вифлеємом, і над Вифлеємом проміння зливає. Zaśpiewajmy razem! A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Niebieskiego dwora. A wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. A wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora.